dwudziestego lutego, Eliza Kamińska, witam Państwa w Infoportalu. Myślami jesteśmy już przy weekendzie, ale najpierw zobaczmy, co przynosi nam dzisiejsza kartka z kalendarza i jakie tematy przygotowali dziennikarze portalu T V P Wilno. W kalendarzu imieninowym swoje święto obchodzą Leon, Elżbieta, Franciszek, Jan, Julia oraz Walery. Wszystkim solenizantom składamy najserdeczniejsze życzenia. Dzisiejsza data ma wymiar społeczny i historyczny. Światowy Dzień Sprawiedliwości Społecznej, ustanowiony przez Organizację Narodów Zjednoczonych, przypomina o potrzebie równości, solidarności oraz budowania świata opartego na, na poszanowaniu praw człowieka i godnych warunkach życia. dwudziestego lutego zapisał się także w historii Litwy. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym roku z okazji chrztu Litwy Władysław Jagiełło, król Polski i wielki książę litewski, nadał litewskiej szlachcie przywilej umacniający jej pozycję prawną i majątkową, co było ważnym etapem w kształtowaniu nowego porządku państwowego. Ta data ma również znaczenie w dziejach Polski. dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku uchwalono tak zwaną Małą Konstytucję. Dokument ten potwierdzał funkcję Józefa Piłsudskiego jako naczelnika państwa i określał zakres jego uprawnień w relacji z Sejmem Ustawodawczym, porządkując tym samym podstawę władzy w drugiej Rzeczpospolitej. Na zakończenie akcent kulturalny. Dziś o godzinie dziewiętnastej w Domu Kultury Polskiej w Wilnie odbędzie się spektakl muzyczny Balladyna Reloaded, inspirowany dramatem Juliusza Słowackiego. Kalendarz już znamy, teraz zobaczmy, czym dziś żyje portal T V P Wilno. Na naszej stronie internetowej ukazał się poruszający artykuł o dziewczynce, którą, jak mówiono we wsi, przyniosła ziemia. W przedwojennej miejscowości Wierzby Polskie, dziś części Nowej Wilejki pod Wilnem, podczas wykopów znaleziono niemowlę. Dziewczynka trafiła do Heleny i Jana Aleksiejewów, małżeństwo od lat czekającego na dziecko. Przyjęli ją bez wahania i nazwali Marysią. Wkrótce w rodzinie pojawiła się także biologiczna córka Jadwiga. Artykuł pokazuje rodzinne ciepło, dziecięce emocje i trudne wybory, które przyniosła wojna. Gdy rozpoczęły się wywózki na przymusowe roboty do Niemiec, Marysia zgłosiła się sama, ratując młodszą siostrę, pracowała w fabryce, pisała listy do domu i przysłała fotografię, jedyny ślad, jaki po niej pozostał. Po wojnie kontakt się urwał, Marysia nigdy nie wróciła. Została pamięć i zdjęcie dziewczyny, która pojawiła się w życiu tej rodziny jak cud. Całą historię można przeczytać na naszej stronie internetowej.
Departament Ochrony Przeciwpożarowej i Ratownictwa informuje, że w związku z ryzykiem powodzi na Litwie mieszkańcy mogą korzystać z aktualnych map zagrożeń i porad w aplikacji L T siedemdziesiąt dwa oraz na stronie L T siedemdziesiąt dwa kropka L T. To dobry moment na przygotowanie się, ocenę ryzyka w miejscu zamieszkania i zaplanowanie działań na wypadek zalania. Na razie sytuacja pozostaje stabilna, poziom wody jest stale monitorowany, a ocena zagrożeń jest prowadzona codziennie na podstawie prognoz hydrometeorologicznych. Służby apelują o śledzenie komunikatów i wcześniejsze przygotowanie się, by ograniczyć skutki ewentualnych powodzi. Choć zimowe Igrzyska Olimpijskie powoli zbliżają się do końca, emocje wciąż są ogromne. Na Litwie szczególną uwagę przyciąga w tym roku łyżwiarstwo figurowe, dyscyplina, która coraz wyraźniej zaznacza swoją obecność na olimpijskiej scenie. Na naszej stronie ukazał się obszerny artykuł Natalii Urbanowicz, w którym porównuje ona sportowe drogi Litwy i Polski, pokazując, dlaczego to właśnie łyżwiarstwo figurowe może stać się dla Litwinów tym, czym skoki narciarskie są dla Polaków. To także opowieść o długim i konsekwentnym budowaniu tej dyscypliny na Litwie, od skromnych początków po coraz śmielszą obecność w światowej czołówce. Całość materiału dostępna jest na naszej stronie internetowej. W Domu Kultury Polskiej w Wilnie odbyło się spotkanie poświęcone drodze świętego Jakuba, Camino. Joanna Bożerocka oraz Małgorzata Kocicz podzieliły się swoimi opowieściami z czterech różnych szlaków, inspirując uczestników do tego, by marzenia o wędrówce zamienić w konkretne plany. Rozmawiano o pierwszych krokach na Camino, wyborze trasy, przygotowaniach oraz o tym, co sprawia, że ta droga tak mocno zaraża. Na wydarzeniu obecny był także nasz fotoreporter Łukasz Czapliński. Temat zbliżającego się Dnia Języka Ojczystego podejmujemy dziś w Infoportalu. Z tej okazji jutro na naszej stronie ukaże się artykuł Anny Pieszko. A teraz łączymy się z językoznawczynią doktor Kingą Geben, z którą porozmawiamy o gwarze wileńskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Kingo, jak dziś możemy zdefiniować gwarę wileńską? Czy to wciąż gwara w sensie dialektologicznym, czy raczej lokalna odmiana polszczyzny pod, pod wpływem innych języków?
Więc gwara w sensie dialektologicznym, tak jak pani zaznaczyła, czy to jest wciąż ta gwara? Więc gwara w sensie dialektologicznym jest to gwara wsi. Gwara wsi i gwara osób niewykształconych. Więc jeśli chodzi o polszczyznę wileńską, należy ją definiować jako język, język mieszany, polszczyzna mieszana albo odmiana kontaktowa. Jest to polszczyzna osób wykształconych, mieszkających w miastach, zajmujących wysokie stanowiska, ale używających interferencyjnych słów. Czyli polszczyzna, która jest kształtowana przez inne języki, która jest w tym wielojęzycznym otoczeniu. Jest to polszczyzna kontaktowa.
Właśnie, a jak wygląda to teraz? Czy w naszej mowie pojawiają się dziś jakieś nowe wileńskie słowa albo jakieś nowe znaczenie?
Właśnie, że jak zwykle dotyczą te zapożyczenia takich specjalistycznych terminów. I dwa najnowsze terminy, które pomyślałam, że zacytuję tutaj, na przykład w związku z systemem kaucyjnym butelek na Litwie upowszechnił się również w mediach wyraz taromat. Po polsku jest butelkomat. Oraz wszyscy odbierają paczki w pasztomatach. Jest to oczywiście lituanizm, bardzo świeży, oczywiście mają to być paczkomaty. I takie ciekawe, specjalistyczne słownictwo, którego brakuje tutaj, prawda? Pojawiają się nowe obiekty, które trzeba nazwać i one są nazywane za pomocą znowuż zapożyczeń z języków i teraz z języka litewskiego. Bardzo ciekawe zjawisko.
Właśnie, a ta gwara wileńska w którą stronę ona teraz ewoluuje? Czy jest to bardziej w stronę polszczyzny takiej ogólnej, czy w stronę takiej właśnie mieszanki, mieszanki językowej?
Widziałabym jednak tutaj dwa procesy, więc z jednej strony mamy coraz lepszą polszczyznę standardową, jeśli chodzi o media. Takiej sytuacji jeszcze nie mieliśmy nigdy, że mamy media wileńskie, które mówią polszczyzną standardową, więc ta polszczyzna, która jest na scenie, która jest w mediach, jest jeszcze lepszym wariantem niż sprzed dwudziestu pięciu lat. Natomiast pamiętajmy, że mamy też internet, który jest niezwykle wielojęzycznym medium i tam mieszania kodów takiego też nigdy wcześniej nie było. Więc z jednej strony mamy polszczyznę ogólną, a z drugiej strony jeszcze bardziej upowszechnia się ten wariant mieszany w kontaktach właśnie internetowych, w mediach społecznościowych w internecie.
Właśnie, z niedawnego badania wynika, że, że polskie media na Litwie pozytywnie wpływają na poprawność językową Wilnian. Co konkretnie się poprawia? Czy to jest słownictwo, czy to jest wymowa, czy, czy, czy może składnia?
Jest to niezwykle ważne, żeby pojawiały się te miejsca oficjalnego użycia języka polskiego i wtedy poprawia się wszystko. Poprawia się i słownictwo, i składnia, i wymowa. Jest to presja użycia publicznego polszczyzny. Polszczyzny, która zwykle funkcjonuje w środowisku rodzinnym, sąsiedzkim, w środowisku przyjaciół. Tutaj staje się w tym samym, w tej samej sytuacji potrzebujemy użycia kodu oficjalnego i potrafimy jego użyć we wszystkich warstwach polszczyzny, jakie tylko możemy sobie tutaj wymienić, tak? Fonetycznej, leksykalnej i słowotwórczej. Więc to jest bardzo ważne, żeby ta sytuacja oficjalnego użycia nie kurczyła się. Odwrotnie, żeby było jak najwięcej możliwości wykazania, wykazania się umiejętnością tego kodu ogólnego.
A czy my, mieszkańcy Wileńszczyzny, powinniśmy się jakoś wstydzić swojej gwary? Skąd bierze się to poczucie, że, że my mówimy jakoś gorzej?
Na pewno to poczucie bierze się z jakiejś takiej historycznej, historycznego spojrzenia na to, że ludzie, którzy nie byli wykształceni, nie umieli tak polszczyzny ogólnej albo mówili z błędami, tak? Więc ci, co mówią z błędami, są ludźmi niewykształconymi. Więc to jest takie historyczne i społeczne spojrzenie. Na pewno nie jest to spojrzenie językoznawców. Gwara jest dla nas wyznacznikiem naszej tożsamości. To określa nasze dziedzictwo, to określa nasze miejsce na tej ziemi, więc na pewno nie należy postrzegać gwary jako gorszego wariantu. Jest to wariant lokalny i ma swoje miejsce, musi mieć miejsce w naszym, w naszym życiu, więc na pewno nie należy się wstydzić gwary.
A czy można jednocześnie mówić właśnie piękną, poprawną polszczyzną i być dumnym z wileńskiego akcentu i, i z wileńskiego słownictwa?
Doskonale pani redaktor powiedziała, tak należy postrzegać polszczyznę, że należy być dumnym z tego, że się pochodzi z Wilna, z Litwy, z Wileńszczyzny, że się zna zarówno gwarę wileńską, jak też potrafimy powiedzieć poprawnie w języku polskim ogólnym, jeżeli sytuacja tego wymaga.
Może jakieś krótkie życzenie możemy od Pani usłyszeć z okazji Dnia Języka Ojczystego?
Więc pamiętajmy, że język ojczysty jest to nasz język, który poznaliśmy w swoim dzieciństwie jako język pierwszy, jako język naszej matki. Więc język ojczysty, chociaż w języku polskim ten wyraz ojczysty kojarzy się z ojcem, jest to przede wszystkim język matki. W tym języku będziemy do końca życia myśleli, modlili się i liczyli. Tak mówią językoznawcy.
Dziękuję Pani doktor za rozmowę oraz za podzielenie się swoją wiedzą i spojrzeniem na współczesną gwarę wileńską.
Dziękuję bardzo.
Zanim nastanie weekend, zapraszamy jeszcze na serwis Info Wilno. W wieczornym serwisie spotka się z Państwem Łukasz Czunkiewicz. A już teraz życzę spokojnego weekendu i dobrego wieczoru z T V P Wilno.